Ten pociąg? A to co? To koń. Nie mogę jechać na koniu na moje spotkanie. Gdzie jest ten pociąg? O, chyba coś nadjeżdża. Jest! Pociąg zabierze nas na spotkanie z zawiadowcą Ernim.
Zawiadowca Ernie.
Really? I'm proud to be of service. Now mind the gap. Don't be nervous. Victoria and Bakerloo. Hammersmith and City too. With Jubilee and Circle Line, your travel plans will all work out just fine. Underground Ernie. Underground Ernie.
Fioletowa ręka to także ty.
Całe metro wygląda naprawdę imponująco, Wiktorio. Mam nadzieję, że zrobi na Iworze wielkie wrażenie.
Ja też mam taką nadzieję, Ernie. Z tego, co słyszałam, zjechał ponad pół świata, żeby w końcu zawitać do Londynu.
Jeszcze nigdy wcześniej nie gościliśmy słynnego podróżnika.
Dobrze się prezentuje, Ernie. Tiara mi się nie przekrzywiła.
Sama królowa mogłaby ci pozazdrościć, Wiktorio. No, już pora powitać naszego gościa.
Ernie, jak się domyślam.
Pan Iwor, serdecznie witamy. E, witamy w londyńskim metrze.
To prezent dla ciebie. Fioletowe drzewko pory herbacianej. Niezwykle rzadki okaz, Ernie.
O, bardzo dziękuję.
Zechce pan umieścić go w moim wagonie. Odwiozę ten bardzo cenny okaz do ogrodu botanicznego.
Dziś po południu będziemy świętować sławetną uroczystość sadzenia. Dokładnie w porze herbaty, proszę pamiętać.
Poproszę Mili, żeby to przekazała wszystkim pasażerom.
Doskonale. A teraz chętnie bym zwiedził, jeśli można, wasze słynne londyńskie metro.
Zadziwi pana widok wspaniałości na mojej linii, panie Iworze.
Na mojej też.
No, choćby dla przykładu ekologiczna farma pana Kiełka.
Bardzo się cieszę. Proszę, zawieź mnie tam w tej chwili, Ernie.
Do zobaczenia w porze herbaty!
O, jaka szkoda, że pan Iwor nie obejrzy mojej linii.
Ej, jeszcze jeden obrót
Proszę uważać, panie Torowy.
Chętnie bym to powtórzył.
Nie ma na to czasu. Przecież obiecał nam pan, że przywiezie kwiaty, żebyśmy mogli udekorować stację.
Tak, bo pan Iwor może odwiedzić także nas.
A, macie rację, chłopcy, macie rację. Pojadę raz, dwa do ogrodu botanicznego i się za czymś rozejrzę.
Fioletowe drzewko pory herbacianej dotarło bezpiecznie do stacji Ogród Botaniczny.
Dziękuję ci, Wiktorio.
Tak myślę, może pan Iwor miałby teraz ochotę zwiedzić moją linię.
Obawiam się, że jest w dalszym ciągu na farmie pana Kiełka. Podobno. Bardzo mu się tam spodobało. Kto by pomyślał?
Absolutnie niebywałe. Jedna z najrzadszych odmian dzikich orchidei.
Ależ to zwykły jaskier.
Aha, jestem przekonany, że Wiktoria będzie w siódmym niebie. A, a, bardzo dziwne. Ojej, jakie oryginalne. Też je zabiorę. Sami tam.
Kompletnie nie rozumiem, na co Wiktorii aż tyle kwiatów. Dzień Kobiet, czy co? A jeśli pan Iwor zechce odwiedzić Zamek Tajemnic?
Ja też przyniosłam trochę kwiatów, Bakerloo.
Chyba się domyślam, co wybrałaś, Alice. Wilcza jagoda, sumak jadowity, męczennica.
Też bym wolała poczciwe żonkile, Bakerloo, ale tu o nie raczej trudno.
Wskakuj, Alice, prędko, zaraz temu jakoś zaradzimy.
Moje ręce zrobiły się całe fioletowe, patrz!
Musi pan szybko pojechać do szpitala, do doktora Harta.
O, tak, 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 tak. Masz rację, Mili, jasne. Natychmiast tam jadę.
No, no.
A nie miałby pan ochoty obejrzeć też innych naszych stacji, panie Iworze?
Nie teraz. Jestem właśnie na tropie rzadkiego syberyjskiego orzechojada.
Moim zdaniem to zwykła wiewiórka, panie Iworze.
Czy to jest właśnie ten sumak jadowity, Alice?
Nie, ale spójrz, prawda, że ładne mam lilie i goździki, co? Ta roślina faktycznie jest tajemnicza. Hmm. Hmm.
Wiesz, ja to chyba jej nie chcę, Alice. Jeśli o mnie idzie, jest stanowczo zbyt tajemnicza.
Może i tak, ale przybiorę ją czymś kolorowym, to ją ożywi. Zamykaj drzwi i w drogę.
Kto wie, to równie dobrze może być mnich rodem z Chin.
Proszę, niech pan uważa, żeby tylko pan nie spadł.
Spędziłem przeszło pół roku w amazońskiej dżungli. Z niejednej palmy już spadłem.
Ernie, powinieneś chyba wyjąć jakąś książkę, kanapki. Możemy tu zapuścić korzenie na dłużej, coś mi się zdaje.
Bajecznie, fenomenalnie, po prostu... O! Twoje dłonie, Alice, rety! Przebarwiły się na nadzwyczaj podejrzany kolor.
O, faktycznie. Ciekawe, jak to się mogło stać?
O ile się nie mylę, Alice, to starożytna klątwa fioletowej ręki. Zawiadom policję, wezwij lekarzy z Leśnej Góry.
Założę się, że to nic poważnego, Bakerloo. Tak czy inaczej, bardzo bym chciała poznać pana Iwora.
O, nieroztropna Alice!
Niech pan uważa, panie Iworze, boję się, że pan spadnie!
Nonsens, pleciesz androny!
O nie! Pan Iwor wpadł w sam środek kupy nawozu.
Toż to absolutnie niebywałe.
Nic panu nie jest?
Mam się wprost wyśmienicie. Patrz, to wąż z Ameryki Południowej, Ernie. Jedna z najrzadszych odmian jednego z najmniejszych węży na całym świecie.
A moim zdaniem to pospolita dżdżownica. <laughs>
To rzadkie stworzonko zwykle jest znajdowane pod fioletowym drzewkiem pory herbacianej, co właśnie mi przypomniało, że musimy pędzić do ogrodu botanicznego.
E, ale najpierw niech się pan może trochę wyczyści.
Nie uwierzysz, pan Iwor spędził w Cercle cały dzień. To bardzo nie fair.
Co racja, to racja. Winien się niewdzięcznik raczej moją linią zainteresować.
A, widział ktoś może pana Torowego? Obiecał, że postara się dla nas o kwiaty.
Musiał pojechać do szpitala. Jego ręce nagle sfioletowiały.
Co? Tak jak moje, Mili?
No nieba! Kolejny podstępny atak klątwy fioletowej ręki! Tylko bez histerii, moi mili. Już ja tę sprawę zbadam.
Ale czuję się całkiem dobrze.
Przepraszamy za spóźnienie. Wszystko już gotowe, Wiktorio?
O, ma się rozumieć, Ernie. Wskakujcie wszyscy. Kierunek ogród botaniczny.
O, ach, chyba zdążyłem w samą porę.
Gdzie ono jest? Gdzie moje drzewko?
O, ale przecież je tu zostawiłam.
Ach, przywiozłem to cenne fioletowe drzewko pory herbacianej z amazońskiej dżungli.
Nie mogło tak po prostu rozpłynąć się w powietrzu. Ktoś musiał je stąd zabrać. Ja w czary nie wierzę.
Mm, co za nieszczęście!
A, Aha, już wiem, fioletowe ręce.
Tak, masz rację, Ernie. Liście fioletowego drzewka pory herbacianej zostawiają na dłoniach fioletowy ślad.
No i proszę, zagadka rozwiązana.
Doktor Hart twierdzi, że może mi tak zostać już na zawsze.
Nie, skądże? Fioletowy ślad schodzi po kilku dniach. Niech pan raczej powie, co pan zrobił z moim drzewkiem.
No ja e, zabrałem ten smutnie wyglądający krzaczek na główną stację.
No, no a potem, panie Iworze, trafiło do zamku tajemnic.
Zaraz je stamtąd przywiozę. Poczekajcie na mnie, nie ruszajcie się stąd. Wrócę niebawem.
O! Ernie, właśnie odkryłem coś absolutnie przerażającego. Klątwa fioletowej ręki.
Nie, nie.
E...
Daruj, Bakerloo, ale bardzo się śpieszę. To drzewko pory herbacianej pana Iwora. Popatrz, to po nim ręce fioletowieją.
A, tak, mówię ci, ja to precie czułem od początku.
Czas ucieka! Już prawie pora herbaty. Tadam!
Hurra! Ernie znalazł drzewko!
Brawo! Zuch z ciebie, Ernie! Możemy się razem wybrać na wyprawę do amazońskiej dżungli.
Hurra! Hurra! Mam tylko jedno pytanie, panie Iworze. Skąd ta nazwa? Fioletowe drzewko pory herbacianej.
To proste. Drzewko pory herbacianej kwitnie w porze herbaty.
Ach, to najcudowniejsze drzewko, jakie dotąd widziałem, naprawdę. Ale powinno być opatrzone ostrzeżeniem: nie dotykać, proszę.
He, a ja tam stale powtarzam, że najlepsze to są rośliny z plastiku.
Nie opowiadaj, Jubilee. Nic nie zastąpi żywych roślin.
Tego, e, dedukuję, moja miła Wiktorio, że wąchałaś fioletowe drzewko pory herbacianej.
Rety, po czym wnosisz, Bakerloo?
Toż to elementarne, moja droga.
Matko najdroższa, o czym Bakerloo mówi?